Miau, miau. Wiesz?
Wolałem, jak Antek kaszlał.
Kurwa mać. To muszę poćwiczyć, bo miauczał cały kurwa gameplay.
Nie ma sprawy. Będę kaszlał cały kurwa gameplay.
Powiem ci szczerze, najbardziej chyba taka gra, którą podświadomie przyjemnie mi się gra, to jest Egzekutorem. Gra, którą chciałbym mainować, to jest Orochi.
<laughs> O Jezu.
Tak. No i Hito jest taka kurwa, no spoko, ale jak jest jakiś ogarnięty gracz i tak, no tak, no tak o.
No. Nie, kurwa.
<laughs> Kornik troll, Kornik troll.
No wypierdalaj.
Ej, kim jest Kornik? Czemu nie ma drucianego gnola?
Boże, ale ciota.
Michael, dopóki jak złapię kogoś nie rzucę go na ziemię, to nie dotykaj.
Ale wiem, ja to zrobiłem specjalnie. Ja to zrobiłem specjalnie.
Dopiero wtedy...
Wiem, wiem. Dla kontentu.
Aha, no to kurwa się nie...
Więc to głównie myślę, że najlepiej to mi się gra
No, ale zostań tu.
Aha, a oni grają tylko dwójkę, tak?
egzekutorem i...
Boty pójdą pod taran, więc...
Ale oni chyba nawet botów 4 nie mają. A nie mają.
No tak co ty pierdolisz? Czekaj, ja go złapię.
No nie wiem, na jakie swoje głupoty, no. Idzie coś.
Zajebałem. Tam idzie.
Kurwa, Adam, jak...
No.
Co?
Czy nie Adam, tylko ten Michael. Sorry.
Co?
Zostaw, zostaw!
Wiem, ja fejkuję ciosy.
Ale to jest bot.
Wiem, ale styl. Dobra. Chcę pomóc pod taranem.
Nie wiem, zemstę już. No chuj w dupę, chuj w dupę.
Dobra.
Wszystkie perki biorę.
Idź na trójkę. Już my nabijamy.
Ja wezmę szybko biegi i wezmę sztandar.
Leją, leją.
Leją.
Ale dlaczego nikogo nie ma?
No ja byłem, tylko mnie zajebali we dwóch.
Właśnie dobre pytanie, no. Kurwa, zajebiste pytanie. Dlaczego kurwa nikogo nie ma?
No ja byłem.
Chociaż jestem sam, cieszę się z tego, co mam.
Jest Adam tam ten?
Mogę tańczyć z kurwami tango. Tańczę tango, tańczę tango, CMAZ, tańczę tango. Z patologią w locie, dobrze, dobrze znam ją. Tańczę tango, tańczę tango, CMAZ, tańczę tango.
Bo nam bez sensu, bo staminę tracisz.
Kurwa mać, to będzie zajebisty klip, to co odjebałem. Obejrzyjcie, kurwa, jak się wygrywa.
Essa. Essa wariacik. Warden ma 0.
Wskrzeszają się tam. Kornik.
Nice.
Kurwa, nie mogłem wyłączyć, jak mnie to trzyma długo.
Tak. Nie, nie da się.
To jest zjebane akurat. Czemu to ma dwa ciosy wtedy takie, kurwa mać?
No.
Trzyma w chuj długo, no. Lokuj się na dobry.
Już pomagam.
Oj, sorry.
Wskrzeszenie za tobą. No dobra.
Złapać pizdę?
Mam.
Nice.
Kurwa, Hitokiri z boosting damage'a.
Idzie, idzie, idzie.
Czyli.
Z drugiej strony.
Weszła? Ja pierdolę.
Wyjebałem ją.
Wywal, wywal.
Muszę, ja wezmę.
Boże, jak on <laughs> nie trafia we mnie. Fucking hell. Na healu mi robi egzekucję.
Nice, ładnie mecze. Sztandar?
Ma... O! O kurwa, mam 0.
Idę.
Kurwa, no. Mnie zajebał pies jeszcze, no. No nie spodziewałem się, że to puścisz drugi raz, kurwa.
Ja już lecę. Idzie coś do ciebie od tym Janek. O, nie, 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 nie.
Nice.
Ja pierdolę, nienawidzę na to gówno grać.
No tak, idę tam, idę tam.
Już mi się...
Już prawie jestem.
No, no, chodź.
Trzymaj. Trzymaj, trzymaj, już trzeci.
Nie,
Nie, nie.
no chujowo się zlokowałeś. Źle.
Kurwa, on trzyma to.
Jest sztandar.
Zapierdalam za nim.
Masz go, Adam?
Aj.
Mam. Kurwa, nie mam zero, mają obydwoje, jeden i drugi. Kurwa, ma takie zero, no. Jak to go nie zabiło?
O kurwa!
Egzekucję mi zrobił. Włożą, chyba.
Znaczy ja... A, kurwa! Nie rób egzekucji, dziwko!
Dawaj, dawaj tam. Nie, nie, czemu zrobisz egzekucję, Michael?
Nie! Kurwa! Sorry, chłopaki, sorry.
Widziałem zajebiste to było.
Widziałeś to? <laughs> A jeszcze kurwa z tym
Majczel, jakbyś nie zrobił egzekucji, to byś może to wygrał.
No wiem, wiem, stary, wiem. Ja z automatu kliknąłem, kurwa. Mój mózg, kurwa, kliknął z automatu, no.
Niezły puzon, wariacie.
Co ci mogę powiedzieć? No zjebałem, no zjebałem.
Nie szkodzi, kałku.
Nie szkodzi.
Ale trzeba to pielęgnować.
<laughs> Trzeba kurwa piętnować takie <laughs> zachowanie.
<laughs>
Nic się nie stało, ale wiesz. Ale chujówkę odjebałeś generalnie. No kurwa, ja leżę.
No dobra.
Kurwa, porządnie na mnie zużyła. Połowę HP ma.
No, ale będziesz wskrzeszać.
Warmonger.
No dobra, idę.
Kurwa!
Spróbuję szczęścia.
O ja pierdolę, a mnie zmucili. Dwóch jest low.
Kurwa, wyleją.
Jeden na heala leci. To kornik złapiesz go chyba. O, dwóch jest low na healu, ja ich złapię.
Dwóch low na chwilę, na chwilę. Weźmiesz ich? Dobra.
A ja pierdolę miniony, kurwa!
Jeden.
Idziesz tam, Matek? No nie?
Na górę idę.
Gdzie?
Jeden jest low, a kurwa wokół heala, bo on nie weźmie.
Prześlij się tu.
Ja muszę już się wyhealować.
Dobra, to zmień mnie, i złap tego skurwiela, co będzie chciał tu lecieć się wyhealować.
Dobra.
Nie daj skurwiela.
Idź tam wyczyść.
No idę.
Ja już mam czwartego, jak chcesz.
Przejmujemy siódemeczkę.
O, to mam jakieś strzały.
Ty. A kurwa nie zginęło?
Pyk.
Ja wezmę te miniony.
Ale coś, ty coś napisał. Kurwa, nie zauważyłem.
Idiota poszedł pod standard.
Cry more. Napiszę. Żeby się kurwa nie poczuła troszeczkę za bardzo. L? No, przebijamy się. O kurwa. Dobra, mogę się...
Ej, Adam, chodź na dowódcę, ja mam perka leczącego.
Ja mogę zapierdolić mu od razu.
Tylko najpierw sparuj.
Dwóch do was biegnie.
Pożoga.
Leżę.
O Jezu.
Mam.
My mamy
Kurwa.
No, ja mam.
dwie hita? Myślałem, że na Warmonger jesteś, kurwa, cudem.
Dobra, no. Połowy HP kurwa nie ma już. No jest napierdolę, napierdolę cały czas. O kurwa. Okej.
Odjebię tego idiota.
Ale lam tam są generalnie.
Paruj.
Chyba powinno nam się jeszcze Adam odnowić do końca.
No, stary, już mam połowę, <laughs> kurwa. Odnowioną.
Kurwa, nie mogę.
A, szkoda. Widziałem to, Janek.
Tak. Stary, ale wszystko, kurwa. Żadnego.
Mam egzekucję Wardena. Egzekucja Wardena jest. Przyjmuję ósemkę.
Ja pierdolę, jak kurwa dem.
Dowódca low. O kurwa, ja mam perka, ja go kurwa nie używam, jak zjeb.
Nice.
Przecież już klikałem tą zemstę. No dobra, ale to jest później.
Nie. Boże. Kurwa, ta końcówka to po prostu nie wchodzi mi nic.
No ale nie musi.
Kurwa, ty, no to chciałem do tyłu. Dlaczego mi się kurwa nie kliknęło do tyłu, no?
Widziałem to, Anton.
Dobra, no.
Dobra, Majcze, bombkę tam zapodaj.
Przepraszam.
Bombkę. Kurwa, nie wiem.
Real cringe.
No i
Get better.
No i kurwa S.
No i fajnie.